Metastudio u nas w banku porządkuje wiele różnych informacji i wiele różnych procesów. Porządkują systemy związane z wprowadzaniem takich metadanych, typu na przykład tworzenie planu kont, typu kategoryzacji produktów, typu kategoryzacji klientów. Więc to są, można by powiedzieć, takie słowniki dziedzinowe. Ale wykorzystujemy też Metastudio do procesów ETL-owych, gdzie w Metastudio bezpośrednio wprowadzamy przepisy na to, w jaki sposób nasze dane mają być przetwarzane. Metastudio również służy nam do tworzenia procesów dataquality, więc zdecydowanie w momencie, kiedy te dane, metadane oglądamy, na przykład w naszym data katalogu, gdzie oglądamy data lineage przetworzeń danych, w momencie, kiedy oglądamy słowniki dziedzinowe dla jakichś elementów, te wszystkie metadane pochodzą z Metastudio. Zdzisław Dec, jestem Senior Solution Architektem w banku BNP Paribas. Korzystamy z Metastudio chyba już od 17 czy 18 lat.